Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dzisiaj przyjechaliśmy tutaj do kolegi Grzegorza Satławy. Kolega nam opowie może, w jakim oddziale lata.
No, no Grzesiu, to, to jest akurat e, Grzesia tata.
Kole...
Tata, kibic.
Zajmuje się też Grzesiowi przygołą.
Kibic jestem.
Aha, to, to jest tata.
To jest tata.
Tak, jestem kibicem.
Aha. Ale tutaj warto wspomnieć, a też gołębiami się kolega interesuje?
Tak, od sześćdziesięciu lat jestem sympatykiem i po prostu oglądam to, mnie to cieszy.
Ale jeszcze warto wspomnieć, bo kolega był piłkarzem zawodowym w, piłk w kadrze Polski.
A tak, grałem w piłkę w Krakowie, w B K S-u, nie, juniorów, kadrze juniorów.
Nie? W K, w K, ale w Krakowie, tak?
W Krakowie grałem, w B K S-ie Bielsko, w Błyskawicy Chicago grałem, ale to czterdzieści parę lat temu.
I co ciekawe, i w tym klubie w Błyska Chicago, w Stanach Zjednoczonych. Czyli sportowe ten, za, ten zacięcie się na gołębie też bierze.
Został. Tak, tak.
Tutaj mamy, akurat nie ma kolegi Grzegorza, ale za to ma, mieliśmy tatę, poznaliśmy. Tutaj Krzysztof nam powie, bo mamy...
No Grzesiu, tak jak wspominałem, Grzesiu Satła.
Tu mamy gołębie właśnie, które przyjechaliśmy zabrać od kolegi Grzegorza na y, ligę.
Tak.
Mamy je tutaj ładnie w koszach. Jest to trzydzieści sztuk. My je oczywiście kolega Krzysztof je zabierze do siebie i w od wtorku będzie je rozsyłał.
Tak, Grzesiu dał tam dwa w gratisie, tam mówiłem.
Tak, oczywiście, ale to nie o to chodzi, tylko że będą rozsyłane po gołębnikach tych wszystkich, które tutaj w ramach ligi mamy. Tutaj też są, widzę, kolegi, gołębie kolegi Satławy. Szkoda, że go nie poznaliśmy, no ale nic. A Krzychu może nam...
No Grzesiu ma jaką pra pracę taką ma, jest...
Op... Ale powiedzmy jeszcze taką rzecz.
Yy, tak.
No, pracę, co, kim jest?
No Grzesiu jest yy, przedstawicielem handlowym i może go tu nie być.
Czyli musi, nie, nie, może go dzisiaj nie być. To jest normalna rzecz, bo mamy dzień powszedni, ale tak powiedzmy, tylko powiedz może dla, za kolegę, on tu jak lotuje, w jakim oddziale?
Grzesiu, Grzesiu lotuje z nami w oddziale zero dwadzieścia trzy, oddział Lipowa. Jest bardzo dobrym hodowcą czołowym, nie wypadającej z trójki, zawsze w, w oddziale przez no dużo
Wielu lat.
Wiele lat.
lat, wiele lat.
A powiedzmy jeszcze tak, a gołębie tutaj, które ma, to...
Gołębie, gołębie, które tutaj ma takie, z tego co mi mówi, wynika, najlepsze, to słynne, słynne gołębie z Witka, z czerwonego od Witusia Kameckiego. Są tutaj też od Zbigniewa Żaka. No i tutaj miał taką ho zakupioną hodowlę, czy do prezent, już nieżyjący Sybiat, Sybiu taki.
Już nieżyjący Chybiu, Chybia. Z tego jest głównie hodowla i to te gołębie wspaniale lotują.
No tu...
No, to właśnie te czerwone to są, to są te czerwone, yy, z tego co mi Grzesiu mówił, to są z tej linii, z linii Witusia Kameckiego i z tego, z tego gościa, od tego Chybia.
O właśnie, pokażemy je właśnie, zobaczmy.
Proszę tu zaprezentujemy zdrowe, ładne, młode.
No, piękne.
No,
Rodowody będziemy za chwilkę je mieli, zamieścimy na internecie, że każdy będzie mógł zobaczyć i zobaczy też, gdzie te gołębie zostaną po prostu po pięć sztuk w takich ilościach.
no mówię tak, Grzesiu.
No na Słowację pójdą teraz, bo się okazało tutaj z Marianem Worczakiem się dogadaliśmy, on też taki jedne poświęci trzydzieści miejsc, także jeszcze do ligi dołączymy jedno, jeden gołębnik na Słowacji i tam też te gołębie pójdą.
Tak, tak, tak. Będziemy mieć jeszcze do ligi dołożymy, no.
Jeszcze tutaj będą gołębie od Mariusza Murańskiego, no Mariusz jest tak chwilowo, ma służbę, także gołębie tutaj Krzysztofowi przekażę i on je roześle po niedzieli, także Bardzo dziękujemy tutaj.
No. Ja potem porozsyłam i ten. No wspominając o Grzesiu jest...
O, i zobacz, ale sportowiec jaki przykład daje. Palić papierosy, a w maseczce będzie chodził.
No, no, papier...
To jest właśnie ta przekora.
No, mówię to jeszcze raz powtórzę, no Grzesiu jest jednym z najlepszych u nas w oddziale, liczący się w oddziale, w rejonie, w okręgu nawet hodowcą, no także gołębie war, warte poleceń, zobaczymy, co pokaże.
No. Jak się będą sprawować na innych gołębnikach.
Tak.
Także bardzo na razie dziękujemy. Dziękuję tutaj panu, że nam je przedstawił, bo i pozdrawiamy kolegę Grzegorza. Dziękujemy, do zobaczenia.
Dobry lot.
Dobry lot.
Dziękujemy.